Here's a gift from the crew, New Year two thousand twenty-four.
I mi usunęło wszystkie stroje chyba.
O nie, U- usunęło go.
Tobi, powiedz, kiedy ostatni, kiedy ostatni raz żeśmy grali w Among Us?
To czy byłem przed związkiem, czy byłem po związku? Ja byłem przed czy po związku z Dominikiem?
<laughs> Ale ja nie mówię... Mamen, nie, nie pytaj mnie o takie ważne, ciężkie rzeczy. <clears throat>
Bo wtedy był ostatni raz, gdy ja grałem w Among Us.
Private.
E, ktoś odpalał, odpalił grę, czy?
Tak? O no. O no.
Coś jakieś taski robi?
<clears throat> Tak, robimy ta...
E,
Patrz, patrz, co się dzieje. Uciekajcie!
Skąd nie ma wiedzieć, gdzie są kurwa taski?
No i chciała dołączyć do nas.
Ale to za chwilę zaczę...
Mówiłam.
Ku... Nie teraz. Down. O nie. Disconnected! Yes, wygraliśmy! Woo! Świetnie, I'm an impostor.
I my tu mamy jakieś...
Tak. Ym, co się... Aha, bo mi się to wyłączyło tak, dobra. A, źle sobie to, to kliknęłam. O nie! Macie ułatwienie, bo do mnie wydzwaniają teraz. Świetnie. O nie, wy złamasy. Jak to tak szybko? Tak szybko, tak młodo. Nie kończcie tak szybko tasków. Czas wam się skończy szybciej.
Ja nawet nie wiem, gdzie są kurwa te taski.
<laughs> Chodź tu, chodź, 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 kochanie. Chodź, chodź. A! Nie klik, kliknąłem. Aha. Którym to było zamordowanie? Dzień dobry, om nom nom. <laughs> Zapomniałam, którym się przyciska, żeby mordować. Na...
A bo wy...
Pod którym jest mordowanie?
od Q, jeśli dobrze kojarzę.
Okej. Okay. Mm, nom nom nom. Gdzie wy jesteście? Ile was jeszcze zostało? Dwóch. <laughs> Mm.
Gdzie wy jesteście? <laughs> Chodźcie do mamy. <laughs>
Zajebista muzyka tak w ogóle.
Bardzo. Eee, zostało wam dwadzieścia sekund. I będzie final. Task kill crewmates within a limit time. Okej. Mm. A, tu jesteś, dobrze. Gdzie to było? O, to, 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 to. O, to chodź, to chodź, to chodź, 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 chodź. Dzień dobry. Om nom nom!
Chciałem pet jeszcze zrobić, bo żebyś nic się nie skapnęła, ale się nie udało.
<laughs>
Nie.
Najgorsze jest to, że tutaj już nie pokazuje, gdzie są, kurwa, co mamy robić. Gdzie? Nie ma mapy w ogóle.
Na tab jest. A ty masz telefon.
<laughs> No, na tab.
Mm. Gdzie ty jesteś?
A bo my ciebie teraz możemy ten.
Aha!
Nie idź tam. Nie idź tam.
O tak, o tak! <laughs> Gdzie ty jesteś? Sedikall.
Zrobię cię tak w ciula!
No nie! Jak to? Czemu?
Bo może.
Nie może, dlaczego?
Powiem tak o!
<laughs>
Ten noktowizor widzi wszystko. Dosłownie czekałem na kamerach, a zrobił mi się ping i poszedłem na dół, schowałem się za silnikiem.
Mm.
Co szukasz?
Patrzę ze smutkiem, że już nie mam coli. <laughs>
Jest jeszcze Helena.
Helena, mam zawał!
Nie podzielę się.
O nie!
A, okej.
Zaś!
Kogoś tutaj rozpieszcza ta gra.
Here we go again.
Ja nie chcę być.
To daj się, to dajmy się wszyscy zabić i... <laughs> Co mamy za ten... O Jezu, naprawdę to mam? Um. Sorry! Not today, Satan!
Zwykły przycisk mam pod tam.
Co? A. <laughs> The music is approaching. <laughs> Are you approaching me? <laughs>
Najgorsze jest pobieranie dokumentów, to nic nie można kurwa zrobić.
Nie! Nie w tą Stronę pobiegła.
Ale spierdoliłem.
Możesz głośniej, bo to nagrywamy. No nie. Dobra, I'm gonna hunt her. I'm gonna hunt wixsii because it's funny. <laughs>
Pracy wypisuję ja pier...
Tak.
Ale ta muzyka zajebista.
No nie. Uh-oh. And it's time to smash! Wiecie, co muszę sobie na- nagrać? Bo mnie kilka osób o to prosiło. E, żeby nagrać e, Smash or Pass.
Jakiego zasięgu ona może zabijać?
E, takiego jak klasyczny impostor.
No, to, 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 zabicie z, połowy, z połowy pokoju to raczej nie jest typowy impostor.
Ja byłam blisko.
Nie była w połowie pokoju, była blisko ciebie. Stanęła ci praktycznie o dwa kroki od ciebie była. Sprawdź, jaki masz u góry.
A ja zobaczyłem ledwo jej, jej piętę za, w kamer, w, na ekranie i wskakiwałem do wenta, a mnie ściągnęła.
Wixsii, how could you <laughs> die so easily? Sims! <laughs> Nie? Jak mówiłam, kilka osób mnie pytało, czy nagram e, u siebie na kanale Smash or Pass. <laughs> Wiesz,
Ej, bo się kupiam.
Ale czego przede wszystkim?
e, Smash or Pass to jest po prostu, że dostajesz od kogoś e, serię na przykład, nie wiem, ty tam sto Pokemonów czy coś.
Uch, przeżyłem.
A, po
O, brawo!
Wszystkich wymordowałam.
prostu bez konkretów właśnie, dlatego pytam właśnie czego, czy właśnie chcesz, żeby ktoś wymyślił.
Nie wiem, Pokemonów czy czegoś, więc prawdopodobnie poproszę takie, czy, chce, czy chciałbyś, że, że patrzysz na obrazki i masz takie, czy chciałbyś e, uprawiać bongo z tą postacią, czy nie, więc jest smash, czyli że tak, albo pasa jako nie.
Smash or pass i tam są coś wybieramy, tak? Wiem.
I tak ostatnio się nudziłam na My Sims i sobie zaczęłam na ten, bo tam się przesuwają postacie, a ja takie próbuję, robię odsłuch, nie?
O ja pierdolę.
E, Z gry, żeby zobaczyć, czy się nagrywa fajnie. I takie smash, smash, pass, pass, o, pass, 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 pass. O, patrz, jak piękny. Dobra, co ja mam?
Czemu nie ma tasków?
Są.
A ja nie mam.
Jak nie masz?
No nie mam. Nie pokazuj mi w ogóle tasków moich.
Mm. Jak ci nie pokazuję? Muszę ci pokazać.
Nie pokazuje mi nawet.
O, nie wiem, wires e, sprawdź.
Nie wiem, idę wszędzie, gdzie mogę.
Um, dziwne.
Mam, ale...
Co? Ej, jak przez ścianę? Co jest? Dobra, to było przez pół pokoju, ale to było... Przez pół pokoju, jeban.
To była ładna seria.
Okej.
Dwie oso-
What the freaking freak was that?
Nie wiem, ale tam kampował i musiałem dwa razy wy...
Kampił! Gimnazjalista! <laughs> A nie, przepraszam, nie możemy się śmiać z gimnazjalistów, ponieważ oni wyginęli jak dinozaury.
Znaczy to, że ja nie widzę, ile mam jeszcze tasków do zrobienia.
Troszkę.
<laughs> A, moja mama robi placek przecież.
Widzisz, nie pokazuje mi tasków. O.
<laughs> Simser, musisz kliknąć, mordo. Simser, ja cię please. I love you, but, but stop.
Uciekaj!
Don't run, Forrest, run!
Ej, ale gdzie on był, że mógł mnie tak jebnąć?
No właśnie, nie rozumiem tego, bo przecież...
Sedikall ma dużego pałąka po prostu.
Nie, nie, to raczej nie było na nagrywek, ale to była idealna scena właśnie, żeby dawać pewien dźwięk z, z Payday dwa.
<laughs>
Cloakera. Chyba część ci, co grają, to wiedzą.
Bro. <laughs> Dobra, i ostatnia rundka w Hide and Seek, gdyż chcemy zagrać w końcu w nową mapę. Co wy na to?
Czyli można włączyć Hide and Seeka na nowej mapie.
O, wiesz co, poczekaj. <clears throat> Skeld, Lira, Polus, Airship, Fungal!
Nie.
The Fungly. Fungal?
Wiesz, czemu nie, połą- nie połączyć obydwu? Wszyscy idziemy w tą mapę w ciemno. No i jesteśmy na terytorium złego grzybiarza.
Jak to chuja wie?
Krakowskiego dodatkowo.
A, A, A. Yes! Come to mommy!
Gdzie co tu jest?
Co? Taski masz pod tym klikasz?
Wiem, ale się zastanawiam, co tutaj w ogóle jest. Aha, to są... Kur...
Oj, i są taski.
Sedikall, daj, Boże, sedikall.
Jezu.
E, Simser, dajesz mi za dużo tego. Aha!
No, znowu mnie zabiłaś z połowy, po, praktycznie z połowy mapy.
Nie. Ej, ta mapa jest dzika.
A faktycznie są tu jakieś grzyby, które wybuchają w ogóle.
<laughs> To jest cała grzybowa kraina. I know. Dun, da, da, dun, dun, dun.
Ale nie jest za duża.
Brakuje mi, żeby ten... Niam, niam, niam. Mówiłam, że jest duża.
Nie brakuje, żeby
Mówię, nie, a ja mówię, że nie jest za duża.
No nie, nie, w sensie, że jest duża, taka... To nie jest za duża, nie jest za mała, jest wystarczająca, nie?
Jest spora w, jest w pionie.
Ale jako impostor mam problema. I have a problemando, no, kinda ish.
Kurwa, lornetka. Kurde, widziałem, że biegniesz gdzieś.
Oj, mamen. To kocham to. <clears throat> Nie, to jest... Pokaźna jest ta mapa, zwłaszcza jak znalazłam, że jest... Jezu, ile ona ma pięter? Co jest?
No właśnie chciałem powiedzieć, ona jest duża w poziomie. Znaczy w pionie.
Jezu, jakie security jest dzikie. Aha, tam jesteś. Patrzcie, jak to fajnie wygląda u mnie.
Wiem, bo patrzyłem tak na ciebie, ale ja nawet nie wiem, gdzie są tu kurwa taski.
<laughs>
Ja chodzę po tej mapie.
Ludzie, jak ten, jak ten, jak ten lawowy ślimaczek smutnie wygląda.
I know. Gdzie wy jesteście teraz?
Idźcie.
Seek? Czemu wszyscy są... <laughs> Masz!
Chciałem pet zrobić, daj mi spokój.
<laughs> Masz swoje pet. Gdzie wy jesteście?
Właściwie jestem ciekaw, jak działa ta chmura.
Eee,
E, wszyscy się robią niewidzialni w niej, z tego co zauważyłem.
tak, więc impostor może wtedy zamordować i nikt nie wie, co się stało.
Tylko pytanie, czy wtedy... Aha, ale pytanie na przykład, jak tutaj w tym momencie to działa. Hide and seek. Nie mo... Do góry też można? O! No to ciekawe. Myślałem, że tylko w dół działa tyrolka.
No nie, chodź tu! No nie! Co? Dlaczego? Ej, tak się nie robi.
Schowała, schowała się w muszelkę.
<laughs> Sam jesteś muszelka.
<laughs> Nie, bo ja nie mam muszelki.
No nie.
Ja mam maczugę.
To nie jest łatwe na tej mapie. Zaraz ktoś z was to, to sprawdzi i sobie zobaczycie.
Kochana, ja szukałem przez całą mapę jakiegoś taska i żadnego nie znalazłem.
Ja znalazłam tak. Mi jeden został.
Znaczy ja
Słuchajcie.
Ja zdążyłem zrobić, ja zdążyłem zrobić tylko jeden.
jednego zacząłem.
Jak nie?
Nie mam. A jest tu mapa, faktycznie, kurwa.
O Boże, gdzie to jest? What the?
Teraz przynajmniej wiem, gdzie mam. Serio nie mogę tędy przejść. Ale
Well, here we go killing again.
Nie wiem, gdzie... Gdzie są moje taski? Co jest? O, tu jest.
nie denerwuj.
Dobra, zrobiłam. <laughs> Dobre. Dobre.
Skąd mam wiedzieć, jaki jest... Aha, chyba nieważne.
Dobra, nie tu. Tu.
Aaa! Nie! <laughs> Sobie bałam przybiegał.
Przynajmniej nie do jaja.
Ale ja nie wiem, gdzie jest Enter the I D code w sumie, to jest śmieszne.
Na dole.
<clears throat> Skąd nie mam wiedzieć, jak nie grałam to jeszcze. Nie właź na grzyby, bo znikniesz. W chmurze. Ja sobie oglądam Sedikale, jak się męczę teraz.
Te.
<laughs> No cofnął, cofnął się za, cofnęłaś się za nim chyba.
Jakim cudem?
Czy to on się cofnął? Nie, nie pamiętam już teraz, ale wiem, że ktoś z was się cofnęło. Wixi, jak klikniesz sobie, jak klikniesz sobie ikonkę Hound, to będziesz mogła wybrać, kogo chcesz za, ten obserwować.
Vexi, uciekaj.
<laughs> Jaki klik! Jaki? Jaki Master Dodger, co jest? Jaki Master Dodger, my man! Coś ty zrobił, Simser.
Lubię jeździć przez ludzi na tyrolce.
Nala, uciekaj.
My man.
I...
No to uciekła. Wexi, obojętnie.
Dobra, gdzie jest ostatni?
Nie.
<laughs> Nie mów tak, bo cię, bo cię zabiję. Uciekaj! <laughs> Mówiłam, nie mów o seksualnych dowcipów od So, yeah.
Uciekaj!
Ze mną był Simser, yy, Wixi, Vexi, Sedikal, Gofer. I czemu dwie osoby mają bardzo zbliżone do siebie ten nazwy? Tak, dokładnie, Vexi, dokładnie. <laughs>